Witam wszystkich w nowym filmie, który będzie dotyczył magii, tym czym jest magia, czym jest zmiennokształtność w magii, na czym polega przybieranie innej postaci w magii, gdzie są zapisy tak zwanych innych postaci, które możemy przybrać, zmieniając kształt, zmieniając formę, zmieniając swoje ciało. Jak magowie posługiwali się swoim ciałem, zmiennokształtnością, co było w średniowieczu, jak stworzono wymiarowość w średniowieczu, jak stworzono ten nasz wymiar. W tym filmie postaram się odpowiedzieć na wiele takich pytań i ponieważ na czacie na żywo był bezpośredni przekaz od Merlina, tutaj dziękuję osobie za to pytanie, to za chwilę włączę Wam ten przekaz, abyście usłyszeli wtedy to, co powiedziałem na temat Merlina, to, co zostało nam przekazane.
Witajcie, czy historia Merlina była prawdziwa? Czy jest coś, co mógłby nam przekazać? Tak, mówiłem na temat Merlina na innym czacie na żywo, to można sobie to odsłuchać. Jest oczywiście, żył, żyje, tak mogę powiedzieć, <laughs> bo, bo nikt nie umiera. Co można nam przekazać? O, że magia jest w was, że magia nie znikła z, z ziemi, tylko została podarowana wielu ludziom. Teraz magią jest rozwój duchowy i każdy z was, rozwijając się duchowo, otwiera się na tak zwaną magię pierwotną. Magia pierwotna to magia, w której język wszystkich dusz został połączony.
Dalsza część filmu będzie tylko na platformie aronhome kropka p l dla moich stałych słuchaczy z tutaj kanału YouTube Aron Jasnowidz. Mogę powiedzieć tak, że kochani, jeżeli na platformie aronhome kropka p l powiedzmy, że powstanie dziesięć piętnaście filmów plus medytacje, plus różne kursy i płatne i darmowe, to co takiego zadziało się z wieloma z Was, że przekora nie pozwala Wam na przykład zapłacić złotówki, bo tyle kosztuje gdzieś oglądanie mojego filmu. Jeżeli policzycie sobie najniższy abonament miesięczny i podzielicie to przez ilość filmów, co takiego stało się, że po prostu ta złotówka blokuje Wam drogę do oglądania filmów. Dla jednych była to sympatyczność, dla drugich nie, ale było to swego rodzaju jakąś tam drogą w Waszym życiu. Oczywiście szanuję każdy wybór, natomiast czy na pewno przekora, która powstała podczas budowy czegoś tak pięknego jak platforma aronhome kropka p l, no jest warta tego, aby odebrać sobie taką przyjemność, z którą byliście w ciągu powiedzmy lat, miesięcy, dni, w zależności od tego, kto do nas dołączył. Oczywiście filmy będą powstawały nadal, dalej i można je oglądać na aronhome kropka p l. Zapraszam wszystkich do oglądania tego filmu na platformie aronhome kropka p l.